Pinokio, rozdział czwarty. Przygoda Pinokia ze świerszczem, który mówi, i płynąca z niej nauka, że krnąbrne dzieci strasznie się złoszczą, kiedy zwraca im uwagę ktoś, kto ma od nich więcej oleju w głowie. Powiem wam zatem, dzieciaki, że kiedy biednego, niewinnego Geppetta prowadzono do więzienia, ten łobuziak Pinokio ledwo się wyrwał ze szponów karabiniera, pognał przed siebie przez pola, by jak najszybciej wrócić do domu. W wielkim pędzie przeskakiwał przez wysokie zarośla, kolczaste żywopłoty i rowy pełne wody, niczym koziołek lub zając, którego ścigają myśliwi. Kiedy stanął przed domem, drzwi były zaledwie przymknięte. Popchnął je, wszedł do środka, porządnie zasunął rygiel, usiadł na podłodze i odetchnął głęboko z wielkim zadowoleniem. Lecz zadowolenie trwało krótko, ponieważ usłyszał, że w izdebce ktoś robi kri, kri, kri. Kto mnie woła? Spytał Pinokio z duszą na ramieniu. To ja. Pinokio odwrócił się i zobaczył dużego świerszcza, który powoli wspinał się po ścianie. Powiedz, świerszczu, kim jesteś? Jestem świerszczem, który mówi, i mieszkam w tym domu już ze sto lat, albo i więcej. Ale teraz ten dom należy do mnie, powiedział pajacyk. I jeżeli chcesz mi wyświadczyć przysługę, idź stąd natychmiast i nawet się nie oglądaj. A ja się nie ruszę, odparł świerszcz, dopóki nie powiem ci całej prawdy. Mów i zwiewaj. Biada dzieciom, które buntują się przeciw rodzicom i dla kaprysu porzucają rodzinny dom. Nic dobrego ich w życiu nie spotka i prędzej czy później gorzko tego pożałują. Gadaj zdrów, świerszczu, jak ci się tylko podoba, a ja i tak wiem, co trzeba i jutro rano pójdę w swoją stronę, bo jeśli tutaj zostanę, to skończę jak wszystkie dzieci, czyli każą mi pójść do szkoły i chcąc nie chcąc będę musiał się uczyć, na co tak między nami nie mam najmniejszej ochoty. I lepiej się bawię, kiedy łapię motyle, łażę po drzewach i wybieram pisklęta z gniazd. Biedny głuptasie, musisz wiedzieć, że jeśli będziesz tak postępował, wyrośniesz na pięknego osiołka i wszyscy będą się z ciebie śmiali. Przestań już krakać, świerszczysko okropne, wrzasnął Pinokio. Lecz świerszcz, który był cierpliwy i do wszystkiego miał filozoficzne podejście, zamiast się gniewać za impertynencję, mówił dalej tym samym tonem.
A jeśli nie masz ochoty chodzić do szkoły, może nauczysz się przynajmniej jakiegoś zawodu, żeby zarabiać uczciwie na chleb. Mam być szczery, odparł Pinokio, który zaczynał tracić cierpliwość. Wśród wszystkich zawodów na świecie jest tylko jeden, który lubię naprawdę. Cóż więc takiego chciałbyś robić w życiu? Jeść, pić, spać, wariować i włóczyć się od świtu do nocy. Tylko żebyś wiedział, rzekł świerszcz, nie tracąc spokoju, że ci, którzy tak robią, prawie zawsze kończą w szpitalu albo w więzieniu. Oj, uważaj, świerszczysko kraczące, bo jak wpadnę w złość, to zobaczysz. Biedny Pinokio, żal mi ciebie naprawdę. Dlaczego ci żal? Bo jesteś pajacem, a w dodatku co gorsza masz drewniany łeb. Na te słowa Pinokio zerwał się ze złością na nogi, chwycił z ławy drewniany młotek i cisnął nim w świerszcza, który mówi. Może sam w to nie wierzył, że trafi, ale tak się nieszczęśliwie złożyło, że uderzył go w samą głowę. Biedny świerszcz ledwie zdołał wydać z siebie kri, kri, kri i zesztywniał przyklejony do ściany. Wkrótce zaproszę Was do słuchania o kolejnych przygodach pajacyka. Do usłyszenia!